O, dziękuję, proszę panią, już myślałam, że się zamienię w tego kaktusa, wie pani?
O, proszę pana, już otworzyłam. Tak.
No, proszę panią, no, zawsze można na was liczyć. Policja zawsze jest wszędzie w odpowiednim miejscu.
Dobrze. I ja panu teraz radzę tam już nie wciskać, nie wchodzić, bo...
Proszę panią, mam tyle guzików, że ja wciskałem te biały, żółty. Może się jakaś zwara zrobiła, wie pani o co chodzi?
O, to tak, nie można, proszę pana, bo tak dużo osób robiło i tak się stało.
Proszę panią, proszę panią.
No, to może pan tam zadzwonić po...
Chciałem powiedzieć i pogratulować naprawdę fachowej roboty.
Aha, tak.
Wiem, że można liczyć na policję z BROOKHAVEN. Proszę panią, a chce pani sobie zerwać jednego kwiatka?
Nie, dziękuję, mam w domu takie coś.
Ale nalegam. To przy panią jest eukaliptus, on leczą rany, proszę panią.
Tak. Ojeju.
Niech pani sobie niuchnie tam.
Jak mi miło, proszę pana.
<laughs>
Tego? Ale ładnie. Proszę pana.
Proszę pana, proszę panią do tańca i do różańca.
Przecież ja sobie mogę otworzyć. Przecież się pana włożyło.
Nic se pani nie może otworzyć, bo to działa w jedną stronę.
Halo, odbiór.
<laughs> Mam nadzieję, że ktoś panią będzie szukał, ale do tej pory ja już sprzedam telefon pani, ten dom, proszę panią, ten dom.
Odbiór. Odbiór, proszę przyjechać pod ten adres i proszę podjechać, tak. No i proszę zabrać tego pana Murzyna, dobrze? Zna pan adres?
Proszę panią, gdzie pani dzwoni, jak tu nie ma zasięgu przecież z tej szyby?
Dobrze. Jak nie ma zasięgu? Proszę pana, ja mam walkie-talkie.
Nie ma, proszę panią, do widzenia.
Ja mam walkie-talkie, więc proszę przyjechać pod ten adres.
Nie, ale po pierwsze, niech pani zobaczy, co ja teraz robię.
Zaraz będą tutaj ludzie.
Pyk! Zamknąłem dom, nikt już nie wejdzie. <laughs> A ten też tu zostanie, na wieki zostaniecie. Do widzenia.
Nie!
Ja sobie tylko otworzę na chwilę, żeby wyjść i pyk!
Ale...
Kolega z tobą będzie się możecie bawić w kotka i myszkę. <laughs>
Zaraz ktoś tu przyjdzie i aresztuje pana, obiecuję!
O, chwilę telefon dostałem. Tak, szefie? Słuchaj, głębie, co ty zrobiłeś? Jaki gołębie? Ten, szefie, ja tam po policja u mnie była w domu, bo drzwi się zatrzasły i się zepsuły. No i ja nie chciałem, żeby się wyszło na jaw, to zamknąłem ją tam. Dobra, nieważne. Policjantkę zostaw spokojnie, niech ona tam zostanie i nie robi zamętu w mieście. Ale dzisiaj masz ostatni dzień, żeby podejść do tej sąsiadki i kupić ostatecznie ten dom. Jeśli nie będzie chciała sprzedać, to daj jej te 3 miliony. Nawet pół miliona więcej. Wtedy już na pewno się skusi. A złoto jest wart, wiesz ile sam. Bez odbioru. Ej, dobra, szefie, z odbiorem, bez odbioru, ty, Andrzej wyszedł dachem, no w sumie też dobry patent, ty. Dobra, ale policjantkę, ty, żeby mi nie sprzedał teraz, że zamknąłem policjantkę tam. Coś, jakąś kartkę ma. Dobra, nieważne, słuchaj, dam ci stówkę, idź do maka, nie? O, jest ta Nikola. <laughs> Dzisiaj mi się uda, agent robi cuda. Dobra, wchodzę. Halo!
Halo, halo, te drzwi to są jakieś głupkowate pani ma te drzwi, proszę panią.
O, dzień dobry.
O, przepraszam, że wyszło, halo, dzień... <coughs> Aż ochrypłem.
Tak, dzień dobry.
W sumie wchodzę, bo z panią to już się znam od wczoraj, nie?
Mhm.
Możemy usiąść?
Tak, oczywiście, panie sąsiedzie.
Nie, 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 nie. Wie pani co, mam dla pani przykrą wiadomość?
Tutaj, tak. Mhm. Oj, ja zawsze tutaj leżę.
No, niech pani nie leży, proszę panią. Przykra wiadomość jest taka, że te rury z tym gazem podobno dzisiaj od samego rana zrobiły się bardzo aktywne i jest stan czerwony alarmowy.
Ojeju.
Tak, proszę panią, nie ojeju.
A ma pan jakieś dokumenty takie, czy coś?
Proszę panią, tu jeden wariat przed chwilą latał z jakimiś dokumentami, ale wysłałem go do Maka i nie wiem, kiedy on wróci.
To...
No wie pani co, tak,
No, ale jestem zainteresowana.
radziłbym. No, tak?
Tak.
A ja pani chciałem te 3 miliony jeszcze dzisiaj więcej.
No tak.
Bo mi szef dzwoni, mówi tak. Panie, bierz ten dom za te 3 miliony, bo on niedługo będzie wart nic, jak pójdzie z powietrza. A my to sobie jeszcze ubezpieczymy, wie pani o co chodzi? Może jakiś zwrot, a pani się na tym nie zna, no.
Tak, tak.
Tu jakieś muchy mnie atakują. No dobra, proszę panią.
No to 3 miliony.
To co, podpisujemy umowę?
Podpisujemy.
Dobra, dobra.
To pan tam naszykuje? Tak.
Tak.
Ja tu usiądę.
Gdzie możemy usiąść gdzieś przy stole? Tutaj, tak?
Tutaj.
Dobrze.
Mm.
No bardzo ładne pani ma kwiatki. Dobra, to już szykuję umowę. Proszę bardzo, tutaj podpis.
Mhm.
Tak, bardzo ładnie.
Dobrze.
No i co? Umowa stoi, możemy sobie, proszę panią, piątkę przybić.
A ja gdzie zamieszkam?
A to już nie mój interes, proszę panią. Pani dostanie pieniążki, za chwilę przelew.
A, dobrze.
Do jutra proszę opuścić to mieszkanie, dobrze?
A może mi pan zaproponować jakieś te domy, bo pan się zna.
Proszę panią, mogę pani zaproponować te domy, ale to jutro możemy się spotkać u mnie, proszę panią. Bo od jutra tu chłopacy wchodzą i będą kopać te złoto.
Do jutra? Aha.
No. Proszę panią, no. Kopać te rury będą do gazu, nie? Żeby się pokopać.
A, tak, rozumiem. To ja jeszcze tutaj mogę spać jedną noc, rozumiem?
No. Może pani się spać, ale jutro od rana od 6 tu przychodzę, proszę panią.
Dobrze. To jutro? To ja się spakuję, obiecuję.
Tak, proszę panią, przychodzę tu od 6 i ten i działamy, nie?
Mhm.
Z tym złotem, z gazem, nie?
Razem.
Proszę mi to otworzyć na chwilę, bo nie mogę otworzyć, proszę panią. Coś się zacięło, dobra. Muszę zadzwonić jeden telefon, dobrze? Niech pani podsłuchuje, proszę iść do środka, dobrze? Na, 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 na. Ognisko sobie rozpalę, pyk. Co tam się dzieje? Jakaś wojna? Dobra, nie działa. Pani 300 taniej za ten złom, nie działa. Dobra, dzwonię do szefa. Halo? Cześć, szefie. Mów co i jak, a nie cześć szefie. Słuchaj, mamy ten dom za 3 bańki. Targowałam się, bo chciała ten 4. Ja mówię, nie, spoko, trójka. No dobra, za 3 bańki go ten kupiłem.
Do jutra się ma wyprowadzić. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Mamy to złoto, mam nadzieję, że to jest ten dom, wszystko pikało tak jak się należy. Teraz trzeba wyjaśnić tą sprawę z policjantką jakoś i co, i wchodzimy. A i ta babka się pytała, czy mamy jakiś dom dla niej na ten, <clears throat> żeby jej tam, wiesz, sprzedać, nie? Dobra, to jeszcze zrobimy taki biznes, że jej sprzedamy dom teraz za 5 milionów znowu, czyli ona znowu będzie stratna. Wybudujemy jakąś szybką tam. Szybki dom gdzieś naprzeciwko. Zobacz, rozejrzyj się tylko tam u ciebie na osiedlu, czy jest jakieś miejsce do wybudowania domu. Przyjdź jutro do niej z samego rana, powiedz, że masz super ofertę, tylko że musi dopłacić 2 miliony jeszcze, żeby za 5 milionów masz fajny dom, lepszy niż nawet niż ona miała. I znowu będziemy 2 miliony do przodu plus wartość złota na jej posiadłości, o której ona nic nie wie. Dobra, szefie, wiesz co? Ty to masz głowę do interesów, idę do niej. No dzień dobry, halo! Pani Grażynko! Ach, oj, się pani wystraszyłem.
O! <laughs>
Więc tak, sprawa wygląda tak, że faktycznie może pani jeszcze tu dzisiaj nockę sobie kimnąć.
Aha, dobra.
Jutro o 6 u pani jestem i szef mówi, że być może jutro jak do pani przyjdę o 6 będzie jakaś oferta. Tutaj nawet domu gdzieś niedaleko osiedla, tutaj, nie ten.
O, no to fajnie, bo mi właśnie...
Tylko już bardziej 3 domy dalej, żeby po prostu nie było tego gazociągu, wie pani o co chodzi, żeby nie, no.
A, tak.
Także w takiej bezpiecznej.
Ale pan sąsiadom też tutaj wyprowadza, tak? Czy tylko mnie?
Tak, wszyscy sąsiedzi są ten, już podpisani, wyprowadzeni prawie, nie, no.
A, no to dobrze.
To co, do zobaczenia jutro o 6, ja się rozejrzę, jutro pani coś zaproponuje, nie?
To tak. Do widzenia, odprowadzę pana tutaj.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
No. Do widzenia. <laughs> Proszę bardzo, jest tutaj, można coś postawić. A nie, tutaj wakant. Wakant? To jest wakant, nie znam typa, dobra. No tu jest na osiedlu trochę tych pustych pól. Można by postawić jakąś hawirkę. Tutaj też wakant mieszka. Ty, o co chodzi z tym wakant? Wszędzie wakant się wprowadził? Muszę do szefa zadzwonić chwileczkę. Trn, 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 trn.
Halo?
Szefie! Na tej ulicy, nie? Park, poczekaj, ci powiem, co to za ulica jest. Parkland! To są jakieś niby puste mieszkania, ale wszędzie się jakiś wakant wprowadził.
Ty głębie, ty. Przecież wakant to jest właśnie, że to stoi puste, można się wprowadzić.
A dobra, nie było tematu, wiem o co chodzi, znaczy wiedziałem w sumie od początku o co chodzi. Dobra, siema nara. Dobra, to tu mamy raz, dwa, trzy, tutaj to nie wybuduję i nic, bo będzie przypał, tutaj machnę albo tutaj powiem, że dotąd idzie ten gazociąg, a tu już nie idzie. Dobra, to tu mam wszystko ograne, tego to jest ta chałupa, jutro chłopaki wchodzą, będą kopać. Co tych bym musiał jeszcze przekupić, czy też się niby wyprowadzają, nie? Poczekaj, może wejdę do nich.
Halo, dzień dobry! Agent nieruchomości Zbyszek. O, otwarte. Halo? Halo? O, dzień dobry. Wie pani co, no tutaj mamy taką, proszę panią, proszę nie uciekać. Mamy taką sytuację, że jest awaria gazociągu, także jutro w godzinach od 6 do 7 rano proszę wyjść z domu, najlepiej gdzieś do marketu i później dopiero wrócić, dobrze?
Ale ja pana nie znam.
Proszę panią, to mnie pani pozna, jak pani jutro wybuchnie, no. Proszę panią, bez żartów, jutro 6, 7, żeby pani w domu nie było. Sąsiadka też będzie wychodziła zresztą.
Dobra, dobra.
Wszyscy z tego osiedla. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, to załatwione, to załatwione. Idę się kimnąć. I słuchajcie, rano się widzimy. I co? I wszystko mam nadzieję, że będzie w porządku. Słuchajcie, teraz idę się przespać. Bym coś zjadł jeszcze, bo zgłodniałem, nie powiem wam, bo zgłodniałem. Coś bym sobie szamał tutaj. No co nic, nie ma tutaj światełko, po co mi światełko? Lodówkę. Nie, ręce nie będę mył teraz. Wow, pizza z nagradco, dobra, jem. Nie mogę odgrzeć? Nie, dobra, to tak sobie zjem. Na, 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 na. No i słuchajcie, tak to wygląda. Chałupkę mam niezłą, nie wiem, co z tą chałupką zrobiłem, niby sprzęt, no podoba mi się, dobra. I muszę coś wybudować jutro, słuchajcie, albo dzisiaj jeszcze w nocy dla tej dziewczyny, sąsiadki, sprzedać jej tą chałupę, ale to już w następnym odcinku, ja sprzedam tą chałupkę, jeszcze zarobię na tym, a może powiem mieć 6 milionów i szefa okiwam. Szef powiedział, że 5, ja powiem, że 6, może kupi, dobra, nie wiem, czy ma tyle pieniędzy. Ta sąsiadka też o 6 wychodzi, pach, pach, oni będą czyściutko, później biorę ekipę do kopania i się okaże, czy jest ty. Jezus Maria, gorzej jak się okaże, to pikało coś innego w tym. Ja cię, szef by mnie zabił, że o Jezus Maria, wolę o tym nie myśleć, tam jest na pewno złoto, tak sobie tłumaczę. No, także dzięki za oglądanie i słuchajcie, do zobaczenia w następnym odcineczku. Ja sobie włączam na dobranoc ten relaksik i telewizorek, bo leci ten Brookhaven Friends Cat i ten 997, proszę Państwa, to bardzo dobry serial, 911 raczej, no. Także cześć i czołem, kluski z rosołem. I mówił do Was Johnny Jednooki.